Pokażę wam dzisiaj, jak wygląda praca montażysty Fazy. A jeżeli zastanawiacie się, czym jest Faza, to jest to grupa osób, która powstała po twoje 5 minut. Powstała Faza oraz Baza. Obie te grupy ze sobą rywalizują, wrzucają daily na YouTube'a. No a my dziś zobaczymy, jak działają sobie właśnie ich montażyści. Dobra, stary, jestem tu pierwszy raz. Jest trochę wavik pierwszego domu ekipy. Śmieszne to jest, fajne. Nie pierwszego, drugiego. Tam, gdzie zaczynałem pracę jako montażysta. Ale mają chatę, ty. O, są panowie szponty. Tralala, co tu się dzieje? Dzień dobry. Ej, ile was tu jest? Myślałem, że dwie osoby będą, siema. Ale jajca, witam panów montażystów, niektórych pierwszy raz widzę. Siema. Chłopaki tutaj działają nad wszystkimi filmami Fazy, plus jeszcze jedna osoba, która sobie działa z hali. No inaczej to jest, jak pracujesz z twórcą i on może przyjść i sobie na przykład z tobą zobaczyć film, a w ogóle przychodzi do was czasami jakiś twórca?
Siedzieliśmy cały dzień i ostatnio nawet ściąłem przy nich cały film.
Czyli biorą taki fajny, aktywny udział przy filmach. Ej, szczerze? Mega fajne. Siadam na krzesło montażysty. Zostaję właśnie w tym momencie montażystą Fazy. Bam! Skąd macie materiały tutaj?
Światłowód jest na hale.
Światłowód na hale jest i macie...
Normalnie masz to samo, no.
Ja, mają materiały na serwerze ekipowym, czyli wszystkie materiały nie są trzymane tu na kompach, tylko oni sobie to wysyłają wszystko właśnie na serwer. A propos jeszcze filmów na fazę i bazę, na czym działają montażyści? No działają oczywiście na pakiecie Adobe. Czyli na Adobe Premiere Pro oraz na Adobe After Effects. Standard w branży, czemu nie DaVinci? Bo Adobe. Ono jest najbardziej kompatybilne z tymi filmami, które tworzymy dla was do internetu. Ile stażowo jesteś? Wywiad, wywiad.
Ile stażowo jestem? No 3 lata, a my się znamy 4 chyba już, nie? Prawie.
Myślę, no.
Ja jestem od kwietnia.
Siemanko.
Ile?
Do końca sierpnia.
Witam serdecznie.
Witam.
Janek, 2 lata prawie, że.
A, to są polegli ludzie.
Wszyscy, którzy siedzieli tutaj, nie?
No. Ej, dobra, to są polegli ludzie, ale ich wam nie mogę pokazać. <laughs> Ale uwaga! Montaż! Zmontujemy wyposażenie łazienki. <laughs> A czemu wszyscy polegli?
No to jest nasza ściana chwały, nie?
Wszyscy, którzy próbowali, ale się nie udało.
To, co możemy zauważyć wspólnego we wszystkich filmach Fazy, to spójność estetyczna i presety, te same presety, z których korzystają wszyscy montażyści, dzięki czemu te filmy są do siebie podobne i mają taki wspólny vibe. Jakby wiadomo, że film Fazy jest filmem z Fazy, między innymi przez to przejście albo przez te zielone napisy. Dobra, słuchajcie, chłopaki sobie tutaj działają z montażem, a wy, jeżeli chcielibyście się nauczyć montować filmy od zera na wysokim poziomie, poznać tajniki montażystów ekipy, to sprawdzajcie kursmontażu.pl, podzielony na 4 specjalne poziomy, które dopasowałem jeszcze bardziej do waszych potrzeb. Jak możecie zauważyć, zmieniły się ceny i tak jak mówiłem, wasze opinie są dla mnie bardzo ważne. Dodatkowo macie możliwość dołączenia do tajnej montażowni, gdzie możecie otrzymać mój feedback na filmy, które wy robicie. Jednak musicie się śpieszyć, zostały ostatnie miejsca. 21 października zamykam rekrutację do tajnej montażowni aż do odwołania. Sprawdzajcie kursmontażu.pl. Chwilę pogadałem z chłopakami o tym, jak wygląda ich cały workflow, bo interesowało mnie to, dlaczego filmy Fazy czasem się spóźniają. Czyli odpowiedź na pytanie, Odcinki fazy się spóźniają, jest taka, że nie było buforu.
Ja bufor też zdążyłem zrobić jakiś po drodze, tylko no, były sytuacje typu trzeba skillować film i nagrać inny. No może raz czy dwa się zdarzyło. To, co się dzieje najczęściej, to to, że Natalka zarządza oba projektami i po prostu czasami nie może zobaczyć filmu do akceptu na czas, nie?
A Natalka to menedżerka fazy oraz bazy, która musi obejrzeć materiał przed publikacją, żeby dać ewentualne poprawki.
Film na jutro wysłałem tam w nocy, no ale pewnie go nie zobaczę dzisiaj, bo akceptują filmy na dzisiaj. Zobaczę go jutro. No i co, jak stwierdzą, że trzeba coś przemontować dużo, no to pewnie się spóźni chwilę. Jak stwierdzą, że nie, no to wejdzie na czas, no ale no nie ma zapasu tak de facto, nie?
No, a pracy przy takim filmie podejrzewam, że jest jak ktoś zaczyna, to myślę, że z 20 godzin, czy więcej?
Oj, oj, oj. W sensie, ja ci powiem, ja miałem filmy, które zmontowałem w 10 godzin,
<laughs> A ja tylko powiem jedną rzecz, Kamil robi szybko i dobrze.
a miałem to filmy, które montowałem prawie 40.
40 godzin odcinek.
Prawie, no tam 30 chyba 6, 7 jest, mam najwięcej. Po prostu w momencie, kiedy dostajesz 13 godzin surówki, no...
O, a no to nie, no to jest, ej stary, 13 godzin to zazwyczaj tniesz razy dwa.
W sensie No tak, no po prostu nie da się tego zmontować w szybko, no.
Tutaj timeline'ik na filmie na niedzielę.
Ja.
28 minut, no to jest taki, w miarę git. Ale generalnie to u nas bardzo często jest tak, że te filmy mają taką dużą ilość tej surówki, nie?
Podejrzewałem, tak szczerze, że jak macie daily, no to tak tej surówki będzie przekminione, że maksymalnie na przykład 4 godziny i to tak rzadko, nie? Częściej na przykład 1,5 godziny.
No właśnie, totalnie tak nie jest. Jeżeli chodzi o fazę, surówka to generalnie zaczyna się często od właśnie tych 4 godzin, a potrafi się skończyć nawet na 16.
O kurde. <laughs> Ja powiem tak, jak robiłem Przemka Pro i te filmy były raz w tygodniu albo dwa w piku, to nie było tyle materiału.
Potem to się zbija w coś takiego, że mamy film 28 minut, no i jest, tylko trzeba było przemielić te 13 godzin, nie? Myśmy generalnie zaczęli to montować praktycznie w 3,5 osoby. Na starcie, ale już jest 5.
A już jest 5 osób. Jak wam się działa przy fazie, przy tych filmach?
Dla mnie dużym plusem jest to, że to jest taka praca regularna. Że rzeczywiście po prostu wiesz, na kiedy masz film, masz wszystko wyznaczone i możesz sobie pod to fajnie wszystko poukładać. To jest na pewno bardzo duży plus.
I w ogóle jest dużo takich komentarzy, że o, montowanie dla youtuberów to lipa. Ogólnie ja uważam, że od pewnego czasu zmieniły się zarobki na polskim YouTubie. Aktualnie da się naprawdę spoko wyciągnąć kasę. Jak już jesteś takim montażystą, który robi dobre filmy, wyciągnąć sobie na przykład dychę za etat. A jakie są w ogóle watch time'y fazy? Taki jakiś odcinek? O, watch time'y są spoko, stary. 56%. Powyżej 50% jest dobry watch time, ale też wiadomo właśnie, że im więcej viewsów, tym ten watch time spada. No bo to jest normalne, nie? Że wtedy jest większa liczba osób, która po prostu wchodzi na film, wychodzi z niego.
To jest milion viewsów, a i tak jest watch time, widzisz?
O, i to jest zajebisty watch time.
Jak chcecie tak montować, wpadajcie na kursmontażu.pl.
Yeah. A było coś takiego, że na przykład jakiś film, dzień był bez filmu, czy daily zostało przerwane?
Nie.
Nie było.
Do tego daleko, jak już dobija godzina 20, to się pisze po wszystkich, <laughs> żeby ktoś pomógł pewnie, no.
A, że nie ma tego, czyli jeszcze daily nie zostało przerwane.
Nie no, aczkolwiek w sumie nie wiem, czyj film wleciał najpóźniej.
Ja zrobiłem rekord, 21:30 chyba.
<laughs>
Ale ten film się renderował 1,5 godziny. Po poprawkach.
Daily musi być dowiezione, proszę państwa, każdego dnia. Czy to święto, czy nie święto, to film musi być, więc a jak nie ma tego buforu, a jest chyba niego ciężko, patrząc na to, ile chłopaki mają roboty przy filmach.
No fakt też jest taki, że filmów na zapas nie ma nagranych dużo.
Jak za dużo jest filmów nagranych na zapas, to też się tego nie da zrobić, bo nie masz jak reagować na feedback ludzi, czyli nie masz jak czegoś zmienić w filmie, no bo masz nagrane na zapas. I to jest trochę nawet case Mafii, która wychodziła chyba zbyt dynamiczna i ona była na ostatni moment troszkę przemontowywana i coś takiego kojarzę, że coś takiego było, ale nie zrobisz już tak dużo rzeczy, nie? Nie zmienisz już całego filmu, bo się nie da. Po prostu jest to nierealne do zrobienia. Zobaczcie sobie taki film, który wchodzi na fazę i ma 30 minut. To jest masa, masa dźwięku, masa, masa cięć. I ile tutaj było surówki przy tym filmie?
No tak z 5 godzin.
To są efekty dźwiękowe, czyli tutaj są sound efekty, tutaj jest muzyka, tutaj są no ścieżki z mikrofonu, po prostu mikrofony, tutaj są kamery, tutaj są jakieś rzeczy z afterka, tutaj macie pewnie jakiegoś luta wrzuconego. Przy takim filmie jest kupa roboty. Ile ci ten film zajął, zrobienie go?
A ten o dziwo w miarę szybko. Jak jeszcze nie podliczałem, ale tak z 28.
30 godzin taki film, no to nie no, trochę jest, trochę jest.
Troszkę jest.
A tak widzę, wy to robicie po timecode'ach czy po synchro takim zwykłym?
Po timecode'ach.
Jest tak,
Timecode to jest taki zegarek, jakby możecie sobie wyobrazić takie urządzonko. To jest zegarek i wszystkie kamery i załóżmy mikroporty czy coś, ale no w tym przypadku kamery, łączą się z tym jednym zegarkiem, przez co potem premierka może w fajny sposób synchronizować te urządzenia i nie trzeba tego robić po dźwięku, więc niezależnie kiedy się włączy, wyłączy nagrywanie, to on się ułoży tak jak jest ten zegarek, to te klipy się tak ułożą na timeline'ie. A ja na koniec przypomnę jeszcze jedną rzecz odnośnie kursu montażu. Patrz tu, stary, masz tak, darmową lekcję, bam, możesz się zapisać, tutaj wpisujesz swojego maila i dostajesz dwie darmowe lekcje.